That Arizona sky, burning in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire.
Witam Was, moi kochani. Dzisiaj azot w porzeczce, bo już się dobrze zaczęła rozwijać.
It's buried in my soul,
Zresztą jestem na tej działce, na tym gospodarstwie, to już mówię, zarazem się od razu rozrzuci to.
like California gold. You found the light in me that I couldn't find.
Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, ale próbowałem coś, kurczę, nagrać.
So when I'm all
No, ładnie, na razie ładnie to się rozwija. Może przed świętami jeszcze miedź wyjdzie, kurczę, zobaczymy. Zobaczymy. Leci ładnie.
when the sun goes
Leci ładnie. Pogoda ładna ma być. Teoretycznie ma być deszcz za 3 godzinki. Dobrze, żeby był, to by to lepiej wchłonęło. Niby ziemia jest mokra, ale trzeba deszcz. Trzeba deszczu na ten azot. Miejmy nadzieję, że będzie. Dobra, ja na razie kończę.